Pozwólcie, że odkryję przed wami prawdę, którą większość z nas uświadamia sobie dopiero wtedy, gdy odbicie w lustrze staje się kimś obcym. Zewnętrzna młodość ma niewiele wspólnego z genetyką. Ma za to bezpośredni związek z waszymi codziennymi rytuałami, dialogiem, który prowadzicie ze swoją duszą. Na pewno spotkaliście takich ludzi, prawda? Tych, którzy zdają się oszukiwać sam czas, którzy wchodzą do pokoju i jakby zapalali w nim światło. Ich skóra promienieje, energia przyciąga, a nikt nie jest w stanie odgadnąć ich wieku. To nie jest magia, to nie jest też szczęśliwy los na loterii. To owoce ich konsekwentnej pracy wewnętrznej, którą wielki psycholog Carl Jung nazwał procesem indywiduacji, stawania się sobą. W tym nagraniu przeprowadzę was przez siedem nawyków, którymi żyją ludzie, którzy odnaleźli wieczną młodość ducha odbitą na ich twarzach. Nie od czasu do czasu, ale każdego Bożego dnia. I gwarantuję, że niektóre z tych nawyków was zaskoczą. Stres jest cichym zabójcą młodości. Chcecie wiedzieć, co tak naprawdę was postarza? Nie cukier, nie brak snu i nie słońce. To wasz nieuznany, niezintegrowany cień, ta część osobowości, którą ukrywamy przed sobą i innymi, składająca się z tłumionych emocji, lęków i pragnień. Chroniczny, niekontrolowany stres to bunt cienia, który, nie znajdując innego ujścia, wybucha na zewnątrz i osiada na waszej twarzy, w waszej postawie, w waszej energii. Widzicie to w oczach człowieka, gdy tonie w swoich problemach. Słyszycie to w jego głosie. Cień nie puka grzecznie do drzwi z pytaniem, czy mogę cię postarzyć? On wyważa je z kopa, zmienia chemię waszego ciała, sprawia, że skóra staje się matowa, włosy łamliwe i kradnie waszą siłę życiową, czyli, jak powiedziałby Jung, wasze libido. Ludzie, którzy wyglądają na wiecznie młodych, wiedzą, cień jest nieunikniony, ale pozostawanie w jego mocy to wybór. Nie unikają życiowych wyzwań, po prostu inaczej na nie reagują. Zamiast panicznie reagować, robią pauzę. Zamiast pogrążać się w chaosie, biorą oddech. Nie czekają na urlop, żeby się zrelaksować. Nauczyli się tworzyć wyspy spokoju pośrodku chaosu. Być może to dziesięć głębokich wdechów w zamkniętej łazience, podczas gdy za drzwiami krzyczą dzieci. Albo spacer w ciszy, podczas którego słuchają nie podcastu, a szeptu własnej duszy. Albo prowadzenie dziennika snów, by zrozumieć, jakie wiadomości wysyła im ich nieświadomość. Metoda nie jest ważna. Ważne jest zaangażowanie w dialog z samym sobą. Zarządzanie stresem nie oznacza kontrolowania życia, ale kontrolowanie swojej obecności w nim. Stres postarza was od wewnątrz. Atakuje na poziomie komórkowym. Nie da się udawać blasku, gdy wasz układ nerwowy jest przeciążony. Nie da się promieniować spokojem, gdy dźwiga się w sobie ciężar uraz i wyczerpania.
Dlatego ludzie, którzy wyglądają młodziej niż na swój wiek, to nie ci, którzy mają więcej pieniędzy na kosmetyczki. To ci, którzy nauczyli się samoregulacji. Nauczyli swoje ciało powracać do stanu spokoju. Ten spokój to ich główny sekret przeciwko starzeniu. Mówią nie bez poczucia winy. Wychodzą z toksycznych rozmów. Rozumieją, że ich wewnętrzny stan to ich najcenniejszy zasób. Przestali utożsamiać się ze swoją personą, społeczną maską, którą nosimy. Jednym z głównych napięć współczesnego życia jest ciągła presja, by być lepszym, robić więcej, udowadniać. Ale ludzie, którzy zachowali młodość, złamali inny kod. Uświadomili sobie, że odpoczynek jest produktywny, radość jest niezbędna, a śmiech jest lekarstwem. Nie doprowadzają się do wypalenia. W rezultacie ich ciała nie dźwigają ciężaru całego świata, a na ich twarzach nie zastyga maska cierpienia. Ale zmierzenie się z cieniem to dopiero pierwszy krok. Aby utrzymać przepływ życiowej energii, musicie zaangażować także ciało. I to prowadzi nas do drugiego nawyku, który jest czymś więcej niż tylko gimnastyką. Chcecie poznać jeden z najprostszych, ale zdumiewająco skutecznych sekretów długiej młodości? Ruszajcie się. Nie, to nie jest wezwanie do wyczerpujących treningów czy maratonów dla oklasków. To zaproszenie do najbardziej naturalnej, najbardziej zapomnianej, a jednocześnie najbardziej zbawiennej czynności, prostego, świadomego, codziennego ruchu. Nie ma on związku z modą czy sportowymi osiągnięciami. Ma związek z życiem. Ludzie, którzy wydają się młodsi niż na swój wiek, nie urodzili się wyjątkowi. Po prostu nauczyli się rozmawiać ze swoim ciałem językiem, który ono rozumie. Językiem ruchu, oddechu, uwagi i rytmu. Ruch to nie sport. To akt miłości. To sposób, by powiedzieć swojemu ciału: jesteś ważny, jesteś potrzebny. Słyszę cię. Kiedy się ruszamy, nie tylko spalamy kalorie. Uruchamiamy wewnętrzny przepływ, pobudzamy krążenie energii, ożywiamy wszystko, co wpadło w zastój. Ruch staje się medytacją w działaniu, modlitwą ciała, bez słów. Przez niego dosłownie przypominamy sobie: żyję. Kiedy zaniedbujesz ciało, to zawsze widać. Nawet jeśli masz na sobie piękne ubrania i makijaż. Ramiona są opuszczone, w oczach nie ma iskry, w chodzie zmęczenie. Ale gdy tylko człowiek zaczyna dbać o swoje ciało, zaczyna to promieniować. Nie jest ważny jego wiek, waga czy budowa ciała. Ważna jest energia, z jaką wchodzi do pokoju. Jego plecy są proste, spojrzenie otwarte, krok sprężysty. To nie magia, to rezultat nawyku bycia w ruchu. Możecie to zobaczyć w prostych rzeczach. Jak człowiek siada, jak wstaje, jak trzyma głowę, jak prostuje ramiona. Ludzie, którzy wyglądają na pełnych życia, naprawdę się ruszają.
Nie czekają na specjalną okazję. Ruszają się każdego dnia, zwłaszcza w te dni, kiedy wydaje się, że nie ma siły. Ponieważ wiedzą, kiedy najmniej chce się ruszać, właśnie wtedy jest to szczególnie potrzebne. Tu nie chodzi o ciało. Chodzi o wewnętrzną decyzję. Nie poddam się. Chodzi o akt woli, który kształtuje psychikę. Ruch to rytuał. Jak mycie zębów, poranny prysznic, oddychanie. Tylko jeszcze ważniejszy. Ponieważ ciało to nie tylko powłoka. To naczynie, to świątynia, to sojusznik. I jeśli z nim nie współpracujemy, zaczyna krzyczeć. Bólem, sztywnością, chronicznym zmęczeniem, apatią. A potem chorobami. Kiedy rezygnujecie z ruchu, faktycznie rezygnujecie z dialogu z samym sobą. Wszystko zwalnia. Krążenie krwi, metabolizm, gospodarka hormonalna, praca mózgu, nastrój, poczucie siebie w przestrzeni. A z tym przychodzi to, co nazywamy starzeniem się. Ale starzenie się to nie wiek. To zastój. Nic nie postarza tak szybko jak zatrzymanie. Zastój energii, zastój emocji, zastój życia. Ci, którzy znaleźli dla siebie wewnętrzne źródło młodości, nie czekają na motywację. Nie pytają siebie każdego dnia, czy chce się dzisiaj poruszać. Uczynili to nawykiem, tak samo zwyczajnym i niepodważalnym jak śniadanie czy prysznic. Ich rytuały mogą być różne. Ktoś woli poranny jogging, ktoś robi rozciąganie przy muzyce, ktoś tańczy w kuchni, ktoś po prostu wychodzi na spacer, żeby poczuć swoje kroki. Nieważne, co dokładnie robicie. Ważne jest, czy robicie to z miłością i regularnością. Stałość pokonuje siłę. Regularność jest ważniejsza niż intensywność. Pięciominutowy taniec w piżamie każdego dnia da więcej niż dwugodzinny trening raz na dwa tygodnie. Ponieważ ciało nie prosi o rekordy. Prosi o uwagę. Prosi, żebyście z nim byli, żebyście je czuli, żebyście mu przypominali, że nie jest zapomniane. Ponadto ruch to najbardziej dostępna forma psychoterapii. Przez ruch zrzucamy nagromadzony stres, uwalniamy zablokowane emocje, otrząsamy się z mentalnej mgły. Ból, który nie został przeżyty słowami, często żyje w mięśniach. Złość, której nie pozwoliliśmy sobie wyrazić, staje się zaciskiem w szczęce lub ramionach. Strach, który ignorujemy, zamienia się w przygarbienie i napięcie w klatce piersiowej. I to wszystko można uwolnić. Bez słów, po prostu przez ruch. Kiedy się ruszasz, twoje ego, ze wszystkimi jego lękami, przekonaniami i myślowymi pułapkami, nieco ustępuje. Ponieważ ruch przywraca cię do ciała, a ciało to jedyne miejsce, gdzie możliwa jest rzeczywistość. Ruch wyciąga nas z głowy, gdzie często utykamy, i wraca do tu i teraz.
To jest właśnie prawdziwa obecność. Stajesz się prostszy. Uśmiech pojawia się łatwiej. Pojawia się w tobie energia, która nie udaje. I to przyciąga. To jest wyczuwalne przez innych. Ponieważ promieniujesz nie wymuszoną rześkością, ale autentyczną żywotnością. To właśnie jest młodość. Nie chodzi o zmarszczki, ale o rytm, z jakim poruszasz się przez życie. Każdy ruch to przypomnienie sobie, żyję. Nie jesteś kruchy, nie utknąłeś, nie jesteś za stary. Ta fraza może brzmieć prosto, ale działa na poziomie nieświadomości. Kiedy dajesz ciału sygnał, jesteś zdolny, tworzysz wewnętrzny kręgosłup. Nie na pokaz, prawdziwy. I ten kręgosłup jest twoim oparciem w świecie, gdzie wszyscy są zmęczeni, wszyscy się wypalają, wszyscy się miotają, a ty stoisz albo idziesz, ale nie upadasz, ponieważ ruch to właśnie wewnętrzny płomień, który nie pozwala zgasnąć. I jeszcze jedno. Ruch nie musi być zewnętrznie widoczny. Czasem to po prostu poranne przeciąganie się w łóżku, albo rytmiczne oddychanie, albo świadomy spacer do sklepu. Najważniejsze, żeby było w tym życie. Żeby to nie była mechanika, a rytuał. Nawet mały, ale twój. A podczas gdy ruch ładuje nas energią w dzień, najgłębsza odnowa zachodzi w nocy. Tam, gdzie przestajemy kontrolować, gdzie się poddajemy. Właśnie tam prowadzi nas kolejny krok. Dotyczy on tego, o czym tak nie lubimy mówić, bo społeczeństwo uczy nas bać się spokoju. Ale właśnie w tym spokoju kryje się druga połowa alchemii. Alchemii młodości. Alchemii życia. Zacznijmy od najważniejszego. Sen to nie przywilej leniwych i nie słabość, na którą można sobie pozwolić tylko w weekendy. Sen to strategia przetrwania, regeneracji, oczyszczenia, a nawet uzdrowienia. Ci, którzy wyglądają młodo, promieniują energią i emanują wewnętrzną jasnością, zazwyczaj nie tylko dobrze się odżywiają i chodzą na jogę. Oni śpią i robią to świadomie, odpowiedzialnie i z szacunkiem. Sen dla nich to nie codzienna konieczność, ale święty akt powrotu do siebie. We współczesnym świecie, gdzie bezsenność stała się nową normą, a produktywność została wyniesiona do rangi kultu, ludzie coraz częściej poświęcają sen dla kariery, rozrywki czy niespokojnego przewijania myśli. Ale ci, którzy zachowują młodość, tego nie robią. Nie przesiadują nocy w mediach społecznościowych, nie toną w wiadomościach w poszukiwaniu zagrożeń i nie przegrzewają swojego układu nerwowego serialami do trzeciej nad ranem. Chronią swój sen, jakby od tego zależała ich przyszłość. Bo tak właśnie jest. Sen to nie coś, co można odłożyć na później. To fundament tego, jak czujemy, myślimy, kochamy, rozwiązujemy problemy i zdrowiejemy. A kiedy to zaniedbujemy, cena jest zawsze wyższa niż się wydaje.
Kiedy spotykasz osobę z jasnym spojrzeniem, gładką skórą, stabilnym nastrojem i spokojną energią, najprawdopodobniej przed tobą nie jest tylko szczęściarz z dobrą genetyką. Przed tobą jest osoba, która dba o swój sen, nie uważa, że wyśpi się po śmierci. Rozumie, że bez snu już zaczyna umierać. Powoli, niewidocznie, ale nieuchronnie. Ponieważ bezsenność to nie tylko zmęczenie, to psychologiczna i biologiczna degradacja, to spadek odporności, pogorszenie funkcji poznawczych, niestabilność emocjonalna, zaburzenia hormonalne i przyspieszone starzenie. Prawdziwe zniszczenie zaczyna się w momencie, gdy decydujesz, że sen jest zbędny. Sen to pielgrzymka duszy do królestwa nieświadomości. I tu zaczyna się prawdziwa alchemia. We śnie świadomość oddaje swoje uprawnienia, a na pierwszy plan wysuwa się podświadomość. Zaczyna się misterium wewnętrznego przetwarzania. Dusza podróżuje po labiryntach archetypów, rozwiązuje konflikty, kończy to, co nie zdążyło się zakończyć w ciągu dnia. Jung uważał, że sny to nie chaotyczne obrazy, a głębokie przesłania od jaźni, mające na celu przywrócenie integralności osobowości. We śnie spotykamy swoje cienie, konfrontujemy się z symbolami bólu i wzrostu, puszczamy to, do czego byliśmy przywiązani. To praca, której nie zastąpi żaden terapeuta. Psychika we śnie zajmuje się tym, czego nie można zrobić na jawie. Usuwa z ciała emocje, oczyszcza mentalne śmieci, restartuje układ nerwowy. Ale jeśli nie dajesz sobie szansy wejść w tę fazę, jeśli ciągle przerywasz sen, śpisz płytko, zasypiasz przy telewizorze lub zasypiasz w lęku, twoja psychika nie kończy swojej nocnej pracy. Przenosi ją na rano i budzisz się z poczuciem niedokończenia, lęku, irytacji, jakbyś biegł od pierwszej godziny po przebudzeniu. Nie odpocząłeś, przetrwałeś. I tak dzień po dniu. Ludzie, którzy naprawdę żyją, a nie egzystują, wybierają inną drogę. Budują rytuały wokół snu. Mają system, nie dla kontroli, ale dla szacunku. Przygotowują się do snu jak do obrzędu. Przygaszone światło, cisza, rezygnacja z gadżetów na godzinę przed snem, relaksujące praktyki, nie dlatego, że tak jest modnie, ale dlatego, że to przywraca ciało i umysł do bezpiecznego stanu. Wiedzą, wszystko zaczyna się od regeneracji. I jeśli chcą być użyteczni dla świata, inspirować innych, rozwiązywać trudne zadania, być dobrymi rodzicami, przyjaciółmi, partnerami, muszą mieć zasoby. A zasoby zaczynają się od odpoczynku. Każda godzina jakościowego snu to inwestycja w twoje życie.
To nie jest po prostu zdrowe. To kształtuje twój profil hormonalny, twoje emocje, twoją zdolność do radości i miłości. Wpływa na to, jak reagujesz na stres, jak bardzo jesteś cierpliwy, czy jesteś zdolny do empatii. Chronicznie niewyspana osoba nie jest zdolna do głębokich relacji. Nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że nie ma siły. Jest w trybie samoobrony. W trybie przetrwania nie ma miłości, nie ma twórczości, nie ma hojności. Jest tylko instynkt. Dlatego ci, którzy chcą zachować młodość zewnętrzną i wewnętrzną, wybierają nie przetrwanie, a regenerację. Nie próbują udowodnić swojej wartości bezsennymi nocami. Nie chwalą się, że śpią po cztery godziny, bo rozumieją, że potem płaci za to ciało. Przestali mylić zmęczenie z ważnością. Zrozumieli. Siła nie polega na tym, by doczekać do załamania nerwowego, ale na tym, by dbać o siebie na tyle, by do tego nie dopuścić. Kładą się spać nie po tym, jak wszystko zrobili, ale dlatego, że sen to też działanie. To wkład, to wybór, to forma miłości do siebie. Spokój to nie słabość, to władza. Prawdziwa władza nie polega na trzymaniu wszystkiego pod kontrolą, ale na zarządzaniu swoją energią. A zaczyna się ona nie od dyscypliny w działaniu, ale od dyscypliny w odpoczynku. Nie przeglądają mediów społecznościowych do północy, próbując niczego ważnego nie przegapić. O dziesiątej są już w łóżku. Ich telefon jest wyciszony, ich okna są zaciemnione. Ich układ nerwowy wie, teraz jest bezpiecznie, teraz można spać. To jest właśnie prawdziwa troska o siebie. Nie w pianie i świecach, ale w granicach i rytuałach. I tu ważne jest, by zrozumieć jedną prostą rzecz. Ilość snu to jeszcze nie wszystko. Jakość snu to kluczowy czynnik. Możesz spać dziewięć godzin, ale obudzić się zmęczonym, jeśli w pokoju jest hałas, zbyt jasne światło, zbyt późna kolacja lub nadmiar informacji przed snem. Pokój, w którym śpisz, powinien być chłodny, ciemny, cichy. To nie kaprys, to architektura twojej wewnętrznej świątyni. Miejsce, gdzie dusza pracuje, podczas gdy ciało odpoczywa. I jeśli będziesz traktować je jak świętą przestrzeń, odpowie ci głęboką regeneracją. Ale co, jeśli przyczyna zmęczenia nie leży tylko w złym śnie? Co, jeśli nie możemy zasnąć nie dlatego, że piliśmy kawę, ale dlatego, że nie potrafimy odpuścić, ponieważ jest w nas zbyt wiele niedokończonego, nieprzeżytego, nieuznanego? Co, jeśli bezsenność to nie problem biologiczny, a krzyk duszy, która nie otrzymuje czasu na uzdrowienie? I wtedy znów wracamy do korzeni, do tych historii, tych ran, tych lęków, które nosimy w sobie. I dopóki nie damy im głosu, dopóki nie pozwolimy sobie spotkać się z nimi choćby w nocy, we śnie, będą się w nas przewracać, nie dając zasnąć. Więc być może największym źródłem starzenia nie jest to, co robimy w dzień, a to, od czego uciekamy w nocy. Wszystko, czego nie przeżyliśmy, nie odpuściliśmy, nie zrozumieliśmy, staje się ciężarem. A ciężar przeszkadza się zrelaksować, przeszkadza spać, przeszkadza się uzdrawiać. I wtedy jedynym wyjściem jest przywrócenie nocy jej siły, przywrócenie snu jego znaczenia, uczynienie go nie banalną częścią harmonogramu, ale przestrzenią, gdzie wreszcie możemy być sobą. Bez masek, bez obowiązków, bez strachu. Sen to święte zanurzenie w głębiny, to spotkanie z jaźnią, to szansa nie tylko na regenerację sił, ale i na ponowne odnalezienie pełni. I jeśli się tego nauczymy, jeśli uczynimy sen priorytetem, a nie wymówką, staniemy się inni. Staniemy się żywi, prawdziwi i młodzi. Nie według metryki, a według światła płynącego z wewnątrz. Walka ze starzeniem nie zaczyna się od zakupu drogiego serum czy wizyty w salonie piękności. Prawdziwa bitwa toczy się głęboko wewnątrz, w tyglu własnej duszy. I to nie jest metafora. Dusza to nie abstrakcja, a żywa, czująca struktura psychiki, w której każdy nasz wybór, każda stłumiona emocja i każda nieuświadomiona rana zostawiają ślad. Starzenie nie zaczyna się w skórze, ale w psychice. Dokładniej, w tej części psychiki, którą Jung nazywał cieniem. Ludzie, którzy wydają się wiecznie młodzi, to nie ci, którzy nigdy nie mieli stresów czy trudności. Wręcz przeciwnie. Często to właśnie oni przeszli przez więcej prób, niż się na pierwszy rzut oka wydaje. Po prostu ci ludzie nauczyli się nie pozwalać swojemu cieniowi brać góry. Nie uciekają od bólu, nie udają, że wszystko jest w porządku. Nauczyli się być ze sobą szczerzy. Nauczyli się słuchać, rozpoznawać i transformować te mroczne impulsy, które u innych kryją się pod warstwą samooszukiwania lub są wypierane do ciała w postaci chronicznego napięcia, zmęczenia i chorób. Cień według Junga to nie tylko nasza zła strona. To cała ta nieświadoma część osobowości, którą wypieramy, ponieważ nie pasuje do naszego wizerunku. Może to być stłumiony gniew, seksualność, zazdrość, słabość, żądza władzy. Wszystko, co kiedyś nie zostało zaakceptowane przez rodziców lub społeczeństwo. Ale prawda jest taka, że cień nie znika, jeśli się go ignoruje. Zaczyna żyć własnym życiem, znajdując ujście w najbardziej nieoczekiwanych miejscach.
W psychosomatyce, w snach, w wybuchach irytacji, w autodestrukcyjnych działaniach, w zmęczeniu, które nie mija nawet po urlopie. Dlatego ci, którzy naprawdę zachowują wewnętrzną świeżość, uczą się nie zaprzeczać cieniowi, ale pracować z nim, jak z dziką siłą, którą można oswoić, jeśli podejdzie się do niej z szacunkiem i wiedzą. Rozmawiają ze sobą, ale to nie jest zwykły wewnętrzny monolog w stylu dlaczego znowu wszystko zepsułem albo muszę być lepszy. Nie, ich wewnętrzny dialog to niemal medytacyjny proces, w którym ich ego, czyli świadome ja, prowadzi rozmowę z głęboką częścią osobowości, którą Jung nazywał jaźnią. To rozmowa nie z pozycji kontroli, ale z pozycji miłości, akceptacji i mądrości. Potrafią być dla siebie jednocześnie rodzicem, przyjacielem, psychoterapeutą i mentorem. Potrafią powiedzieć sobie: widzę twój ból, jestem z tobą i razem przez to przejdziemy. I w tej umiejętności tkwi cała istota dojrzałości. W umiejętności bycia ze sobą w trudnych chwilach, bez uciekania, bez oskarżania, bez milczenia. Można powiedzieć, że stają się trenerami dla samych siebie, ale nie surowymi, którzy wymagają niemożliwego, a głębokimi i wyrozumiałymi. Kiedy nadchodzi burza, wewnętrzny kryzys, silny konflikt, strata, nie biegną po zewnętrznych ratowników. Potrafią wytrzymać napięcie, być ze sobą i przechodzić przez chaos z wiarą, że wewnątrz jest coś więcej niż tylko ego. Nie zmiata ich nawałnica, bo potrafią wracać do siebie. I ten powrót to jedna z najbardziej niedocenianych praktyk wewnętrznej alchemii. Ale być może najważniejsze jest to, że nie żyją przeszłością. Nie ciągną za sobą starych uraz, strat, poczucia winy czy wstydu, jak worków z cegłami, których nikt nie prosił, by nieśli. W psychologii jungowskiej nazywa się to naładowanymi emocjonalnie kompleksami, autonomicznymi strukturami psychiki, które aktywują się w określonych sytuacjach i wysysają energię. Na przykład ktoś przeżył zdradę i teraz w każdej nowej bliskości podświadomie czeka na powtórkę bólu. Albo kiedyś nie potrafił się obronić i teraz reaguje na każdy konflikt bierną agresją. Takie kompleksy nie przechodzą same. Można je tylko uświadomić, przeżyć na nowo i odpuścić. I właśnie to robią ci, którzy wybierają lekkie życie. Wybaczyli. Nie dlatego, że ktoś zasłużył na wybaczenie, ale dlatego, że życie bez wybaczenia to jak picie trucizny i czekanie, aż zaszkodzi komuś innemu.
Wybaczyć nie znaczy zapomnieć czy usprawiedliwić. To znaczy zrezygnować z bycia więźniem swojego bólu. To jest wyzwolenie, zrzucenie ciężaru, który nie ma już sensu. I w tej lekkości jest szczególne piękno. Bo lekkość to nie powierzchowność. To głębia, w której nie ma napięcia. To dojrzałość, w której nie ma zastoju. Więc nie, to nie magia. To nie szczęśliwy los na loterii i nie rzadki gen. To owoc głębokiej, żmudnej, wieloletniej pracy wewnętrznej. To sztuka powracania do siebie, sztuka regulowania swojego układu nerwowego, nie pozwalając, by utknął w chronicznym stresie. Sztuka mówienia stop wewnętrznemu krytykowi. Sztuka płakania, kiedy boli. Sztuka bycia szczerym, kiedy jest strach. Sztuka pozwalania sobie na odpoczynek, kiedy jest się zmęczonym. I, co najważniejsze, sztuka ponownego i ponownego łączenia się ze swoim wewnętrznym centrum. Ci, którzy wyglądają młodo w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, a nawet siedemdziesięciu lat, nie tylko dbają o skórę. Żyją inaczej, myślą inaczej, oddychają inaczej, traktują siebie inaczej i to odbija się wszędzie. Na ich twarzy, w chodzie, w tym, jak patrzą na świat. Ich oczy błyszczą nie dlatego, że coś ukrywają, ale dlatego, że już niczego się nie boją. Przeżyli ból, spojrzeli w oczy swoim lękom, nauczyli się być ze sobą, kiedy jest ciemno. I dlatego świecą. Promieniują nie młodością, a pełnią. A pełnia to właśnie prawdziwa młodość. Bo prawdziwy eliksir młodości to nie krem w tubce. To to, jak odpowiadasz na ciosy życia. Jak podnosisz się po stratach. Jak trzymasz się, kiedy wydaje się, że świat się wali. To twój rytm, twoja szczerość, twoja zdolność do bycia sobą, mimo wszystko. To wewnętrzne światło, którego nie da się podrobić. Światło, które zapala się w człowieku, gdy wraca on do siebie. I kiedy pewnego dnia opanujesz tę sztukę, to zmieni wszystko. Odbije się to w twojej skórze, stanie się żywa. W twoich oczach staną się głębokie, w twojej energii stanie się prawdziwa. To nie jest odmładzanie, to przebudzenie. To jest właśnie blask spełnionej duszy.